Hej, hej, hej! Cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Pobrudziłam się od nadrapywania tych krzyżówek. Na samym wstępie przypominam, że trwa rozdanie z okazji tysiąca subskrypcji. Każdy, kto mnie subskrybuje, może wziąć udział. Wystarczy zostawić komentarz pod filmikiem konkursowym biorę udział lub biorę udział pudełko, bo jak wiecie sami, są dwie nagrody do wygrania. Już nas jest bardzo, bardzo, bardzo duża gromadka. Szczęśliwa rodzinka. <laughs> Ja tak się śmieję z tego, tak na to mówię. Także no wszystkie informacje macie oczywiście w opisie tego filmu. Konkurs na Tipply nadal trwa, jeżeli ktoś chciałby wziąć udział. Pamiętajcie, pięć złotych to jest jeden los. Yy, za wsparcie kanału bardzo, bardzo dziękuję. Jestem mega wdzięczna wszystkim osobom, które do tej pory wzięły udział. Za wszystkich mocno trzymam kciuki i wszystkim tak samo kibicuję. A teraz się biorę za krzyżóweczki wznowa. Kolorowe, bardzo ładne, pomarańcz, yy, róż, niebieski, zielony. Tak, coś się dzieje. Mam trzy sztuki z numerem jeden, pięć i dwadzieścia pięć, czyli pierwsza, ostatnia, no i ta piąteczka. Zobaczymy, czy coś się tutaj uda. Z tego, co widziałam, no to mam tylko w piątce y, jedno słowo, jest to neon. Zobaczymy. Y, I co? Te krzyżówki dedykuję Danusi. Danuśka jeden, dwa, trzy, wszyscy znacie. <laughs> Także, kochana, z dedykacją dla Ciebie. I co? Drapiemy. Zobaczymy, może się uda coś wydrapać, ale mówię tak, no średnio to widzę. Chciałabym coś wygrać, aczkolwiek no każdy z nas by chciał, a sami wiecie, jak to wychodzi. Zostawiłam sześć, sześć i pięć literek. Zaraz Wam pokażę, znaczy na samym końcu Wam pokażę, jak fajnie wyszło mi z numerem właśnie dwadzieścia pięć, z tym ostatnim. I co? No i będziemy drapać. No tak się zastanawiam, czy nie zdrapać całej paczuchy, no bo jednak jakąś paczkę z drapek mam za te pieniążki z Tipply i może to być też ta paczka, bo mam tutaj trzy sztuki, ale kolejne dwadzieścia dwie sztuki mam odłożone, więc dajcie mi po prostu znać, czy chcecie krzyżówki, całą paczkę krzyżówek, chociaż pewnie będę tego żałować, że, że teraz to <laughs> mówię, bo tak się śmiałam, mm, ojejku, bodajże u Madaleny naszej w komentarzu, że Boże, na samą myśl, że nie, coś tam, no jakoś tak się śmiałam, bo pamiętam, jak ostatnio mi to dużo czasu zajęło. Drugą moją propozycją jest y, plaster miodu. Bardzo chciałabym całą paczkę plastra miodu, więc po prostu się wypowiedzcie, czy mam kontynuować y, krzyżówki, czy może właśnie ten plaster miodu, gdzie no zdrapeczka jest bardzo fajna, bardzo ciekawa. Y, I chciałabym, może macie jakieś inne propozycje, y, oczywiście linie i krzyżówki po piątaku odpadają. Y, Chciałabym, żeby po prostu Wam się podobało, żebyście byli za, jakieś zainteresowani, tak, o, tak się powinnam wysłowić. Chciałabym drapać y, coś, co będziecie chętnie oglądać. Dobra, poczekajcie, bo muszę tu przestawić butelkę. Zaraz znowu powiecie, że jestem pijaczką. Znaczy, no nie powiedzieliście tak, ale tak słabo wyszło ostatnio z tym piwkiem. Y, I co? Ja Wam coś opowiem. Ja lubię Wam opowiadać. Tutaj jak coś będę pomijała, no to wiecie, wybaczcie mi, ale jak ględzę <clears throat> i drapię, no to może się właśnie przydarzyć jakiś omijak. Teraz literka E. Dzisiaj była taka sytuacja w pracy, że znajomy mojej koleżanki, z którą akurat pracowałam dzisiaj, poszedł sobie zrobić kawkę, kupił u nas kawkę i poszedł sobie zrobić. No i jak robił tą kawkę, położył portfel i po prostu wyszedł ze stacji. Mamy pierwsze słowo set. Zaznaczamy.
Wyszedł i zostawił ten portfel. Jakoś tak, nie wiem, się spojrzałam, co tam leży. Podchodzę, patrzę, no to ten portfel. No wiecie, biorę ten portfel, bo tam różni ludzie chodzą. Pan, pan Żul na przykład, wiecie, no każdy tam może wejść, każdy może gwiznąć. Więc wzięłam ten, ten, no i ona mówi, sprawdź czyj to, sprawdź czyj to. A tam jeszcze oprócz niego tam pan taksówkarz robił kawkę, taki pan bardzo niemiły pan robił kawkę, przychodzi do nas, życie uprzykrza. No powiem wam, złoty klient. Nikt nie chce go obsługiwać jakoś tak, on po prostu uwielbia do mnie przyjść, ja nie wiem dlaczego. Pomijmy, pomijmy to. <laughs> I właśnie wyciągnęłam dowód, no i okazało się, że to właśnie ten kolega tej mojej koleżanki, ona tam do niego zadzwoniła, czy, czy czegoś nie zgubił, on mówi, że no właśnie portfel. No i mówi, że co, co chcecie za to, żeście znalazły, znalazły, bo on tam mówi, że czy może o czternastej podjechać. No, że spoko, że może, bo my do osiemnastej pracujemy. Nie ma problemu, nie musi się martwić, portfel jest bezpieczny, nikt tam mu nie grzebie, nikt mu nic nie rusza. On był bardzo wdzięczny. No i tak się dopytywał, co, co my chcemy. Ona mówi, że no to ja znalazłam. Ja się, i się pyta, co chce. Ja mówię, niech kupi u mnie, ale dla siebie, bo ja już mam po prostu dość batonów. <laughs> Te batony, no bo to w premii idzie, niech kupi dwa batony i będzie wszystko cacy spoko, wiecie, no dwa batony, cztery złote, nie majątek. Ale on, prawdziwy dżentelmen, stwierdził, że no tak być nie może. I tu już mówi, że nam jakieś kaw, jakieś winko, wymienia słodkie, półsłodkie, coś tam. Ani ja nie lubię win, ani ona. Ja jestem bardzo dziwnym człowiekiem. Nie pijam kaw, nie pijam herbat. Coś mi się tutaj stało, tylko nie wiem co. Jakiś limit? Dobra, mam nadzieję, że nie przerwie mi nagrywania. Jak przerwie, no to, to będę nagrywać od nowa. Nie uwierzycie! <laughs> Stare filmiki i nieusuwane. No i pamięć mi się skończyła. Dobra, wróciłam. Na czym, co mówiłam? No, że on tam chciał się odwdzięczyć, jakieś tam winka, nie winka. Chyba na tym właśnie skończyłam. I ja tam mówię, że no bez przesady do koleżanki, bo to ona z nim pisała, no bo to w sumie jej kolega, to jest logiczne, że bez przesady, że no będzie się wykosztowywał, że to jest nasz, słuchajcie, to jest nasz obowiązek. Jeżeli znajdziemy taki portfel, no to powinniśmy, nie wiem, albo zgłosić na policję, albo jeżeli tam kogoś znamy, no to dać po prostu znać i oddać. I nie wiem, czy jest jakiś, nie wiem, przepis, czy coś mówiący, że my nie możemy brać nic za, za to. Uwierzcie mi, nie mam zielonego pojęcia. Aczkolwiek, no lepiej tutaj nie ryzykować dyscyplinarką i takie tam. No ale ona tak pisała, pisała, no i y, taki mój ulubiony trunek od, w sumie to już tak może od roku, coś takiego, to jest właśnie Bacardi, czyli rum. Y, I ja pokażę wam, taki biały. Y, u mnie to nie stoi w lodówce, żeby nie było za zimne, bo nigdy nie wiadomo, kiedy człowiek po pracy musi sobie drineczka strzelić. Aczkolwiek to nie alkoholizm. <laughs> I ona się pyta, jakie Bacardi pijesz? Ja mówię, że no zawsze białe. Ona mówi, ale jeszcze jest jakieś ciemne. No i ja wiem, że jest. No i mówię, że no jest, ale jeszcze nie próbowałam. Ale w sumie bym spróbowała. No i ona mi załatwiła, słuchajcie, od tego pana w ramach wdzięczności cała butla zero siedem Bacardi ciemnego. Także no spróbujemy. Ja byłam w szoku, on po prostu taki wszedł, taki był y, bardzo sympatyczny był, bardzo sympatyczny. I mówi, tam nam podziękował i mówi, że w ogóle tyle, tyle roboty z tym załatwianiem papierów, no bo tam było wszystko, tam był dowód, karty, były prawo jazdy. Jednak to on jak pracuje jako kierowca, no to to jest mu potrzebne i ciekawe jakby to, nawet nie chcę myśleć, jakby to mu się Jak to powiedzieć, żeby życie utrudniło. O, tak to powiem. No i przyniósł. Ja taka, no jestem zadowolona. <laughs> To nie są tanie rzeczy. To nie są tanie rzeczy. No ale już powoli do, dochodzimy właśnie do końca tej pierwszej zdrapeczki i tak podejrzewam, że ten numer jeden jednak mnie chyba zawiedzie. Tu mam drugie słowo. No jeszcze, co by tu mogło wpaść? Może U. Mogłoby wpaść R, J, L. No. No. I co, kochani? Wygram coś, czy nie wygram? O, <laughs> o, dobra, zobaczymy. Y, tutaj bonusu nie było. W bonusie było o. Właśnie pięć tysięcy. Tu nie ma. Tak, tu mamy w pole. W Tymoteuszu. I kos, więc też mamy dwa. I tutaj o, nie wymieniałam, czyli nic mi tutaj nie da. Jest tu, tu, tu i tu. Ewidentnie czegoś zabrakło. Jakieś kontrolne, bo jest literka T i J. O, T i J, czyli mam pustaka. Biorę sobie teraz piąteczkę. Może was tak przybliżę, co byście lepiej widzieli. Tak będę po prostu przesuwać. O, może tak będzie lepiej. I tutaj kolejna litera to jest litera Y. O, dobra. Dzisiaj właśnie taki spokojniejszy, znaczy na tyle o ile, bo szef pojechał na drugą dawkę szczepienia, więc go nie było w pracy. Był chyba trzy, trzy i pół godzinki, coś takiego i to wszystko. Wiadomo, przez te trzy i pół godzinki trochę porządził. Nie byłby sobą, gdyby był kimś innym. <laughs> No ale potem pojechał, to już mieliśmy święty spokój chociaż z nim, ale ludzi to było bardzo dużo. Jakiś robak chyba jest, wiesz? Albo mucha. Kurczę, w ogóle to już jest szok, że już teraz muchy latają. U nas dzisiaj na stację wleciała mucha. O, literka A, jak fajnie. I no w sumie to my nie możemy jak, nie mamy jak jej tam wygonić. No bo jak? Klepaczki żadnej nie mamy. Jakby nam w lato jakieś osy czy nie osy wleciały, to ja po prostu bym wyszła i dopóki by ktoś tego nie ubił, no to ja bym tam nie wróciła. Ja się okropnie boję. Kiedyś jak mnie urządliła, dajcie spokój. Myślałam, że umrę. Więc, więc takie rzeczy jak klepka powinna być. Aczkolwiek ostatnio stwierdziłam, że po wypłacie pójdę i zrobię sobie taki zestaw przetrwania na Lotosie. Kupię sobie swój własny zszywacz, nożyk, yy, nożyczki, ołówek, temperówkę i jakieś długopisy, bo u nas yy, to ginie. I to tak na potęgę. Długopisów, nie wiem, szef potrafi dać nam po pięć, po sześć i te długopisy po prostu nigdy nie wracają. Ze dwa dni są i później nagle bum, nie ma ani jednego. Czy coś podpisać, jakieś dostawy, no to nie mamy czym. No i jak sobie poradzić w takiej sytuacji? No nie da się. To jest takie... Bez, no nie da się tego obejść.
Ale my jako pracownicy jesteśmy w sumie posądzani o wszystko. Ktoś zapomni wpisać mleka, no to z tym, z tym właśnie raportem wpisywania mlek się nie zgadza. Tam powinno być, nie wiem, na lodówkach powinno być sześć mlek według wpisu. Jest sześć mlek, według wpisu powinno być siedem, bo ktoś jednego nie wpisał. Już ktoś z nas prawdopodobnie ukradł mleko i to jest takie słabe. Już nawet zauważyłam, że już nikt się nie chce w tym temacie odzywać. No tyle dobrze, że nie każe nam za to oddawać jeszcze. Co szukam? M szukam. Dobra. My, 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 my. Jest tu, tu, tu. Dobra. No trzy ostatnie literki. Ciekawe, czy coś wpadnie. Tutaj jest L. S i K potrzebujemy do bonusu. Mamy tak, Islam, Elf, hmm. Aldona, Walc, Blok. Tu jest bielizna. Mam słowo w golfie. Mhm. Literka H, no to bonusu już nie będzie. W bonusie było. No siedem dych, fajnie by było. Utrafić. H, H, H. Nie, nie chcę. Jednak cofam to, co powiedziałam. Nie chcę drapać krzyżówek, całej paczki. Bo to po prostu jest bardzo, bardzo długo się schodzi. Też mam, że osiem minut się nagrywa. Tam było chyba też około sześciu. Mm. Tutaj w ogóle nie widzę H. I ostatnia litera to litera K. Czyli tylko tego S zabrakło. I tu mamy tak sok. I tu jest taka republika. Jarek. <laughs> Tego. Tu, tu, tu. No ale tutaj też brakuje. Tu jest K. <laughs> Nic nie było. No dobra, to mamy dwa słowa. Tu mamy jedno i teraz szukamy tego K. Czy coś tu się zadzieje, ale chyba... Chyba marne szanse. K jest tu, tu. No i zobaczcie. Sebaba wybrała, co? Jest literka B. cztery, cztery, osiem, cztery i coś jeszcze. O, i znowu J. B i J. No to mamy drugiego pustaka. Przykro, przykro. Takie ładne odcinki miałam ostatnie. A tutaj o. I tutaj zobaczcie. Jest jakiś potencjał w tej zdrapce. Zdrapka z numerem dwa, dwadzieścia pięć i pierwsze trzy litery to było tak. Tak. No zobaczymy. Tak czy nie. Kolejna literka to literka U. Chociaż jedna mogłaby coś dać, żeby wstydu nie było. Mm-hmm. U. Ale tutaj zostawiam tylko pięć, a nie sześć tych literek.
I te szanse maleją. Tu jest U. O, rum. <laughs> Widzicie, prześladuje mnie. Tu, tu, tu. No i wszystko. Teraz drapiemy tutaj literka Y. Tych literek tak trochę mało. Widzicie? Jak się skupiłam, żeby szybciej wydrapać, żeby was nie zanudzać, to od razu człowiek tak umilkł i nic nie mówi. Ale w sumie i tak wam poopowiadałam troszeczkę. Chociaż wstęp <laughs> był z opowieściami. Ostatnio w sumie się nic nie dzieje, żeby takiego opowiadać. Gości ludzie, ja nie wiem. Uprzytomnieli? E, e, e. Mhm. Tu i tu. I tu. Mhm. Tutaj, tutaj. Zostały ostatnie dwie. Literka U była? Była. Pominęłam. Tu jest E. Mamy pierwsze. Dobra, chyba wszystko. Oj. A w ogóle to nawet się nie patrzę, czy wy... Nawet się nie patrzę, ani tak. Czy to się nagrywa? Tu już nie mamy bonusu, była tylko dyszka z knery. I tak, tu mamy słówko. Dobra. O, literka P mogłaby wpaść. Wtedy coś tutaj jednak będzie. B albo literka C. No. B albo C albo N szukamy, tak? N jak Natalia. Byłoby miło. Tu mamy pierwsze słowo obawa. Yy, to nie, dobra. B, B, B. No nie widzę. No dobra, to co? Albo literka P jest potrzebna, albo literka C. Mm, P to nie, bo tutaj da za dużo słów. No to literka N. Trzymajcie mocno kciuki. No, oni to wiedzą, jak popsuć. P nie było, no nie widzę P. Dobra, to tak, S. Keks. Chłopie, co to za zwalanie laczka?
Przepraszam.
<laughs> Przepraszam. No.
Nara.
<laughs> Nie, nie będę mówić takiej historii. No dobra. Jest B B. A B B to znaczy, że coś tutaj jest. Tylko jakie kontrolne B B, co to oznacza? No to szukamy. <laughs> To już jest jazda bez trzymanki. Yy, szukamy tak. Literka C. No nie było. Literka N. Nie było. Literka P. Nie było. Yy, N nie było. M. Nie było. F. Nie było. C. C nie było, dobra. M. Nie było. F. Nie było. N, N nie było. C nie było. M. <laughs> Ciekawe, co pominęłam. No to teraz tu mamy ser. Dobra. P. P nie było. Z czego tu brakuje? M, F, N, P, C, ser. Coś tak myślę, że wy już widzicie, a ja jeszcze nie. Ser. Dobra, zaraz sobie zobaczę i zaraz do was wracam. Dobra, jestem. Więc tak, yy, pominęłam i znalazłam. Tu jest L. Tego szukałam. Borys, więc mam trzy słowa. Obawa, Borys i keks, czyli dyszkę. Ale jeszcze tak, tutaj pominęłam O. I, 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 coś jeszcze zaznaczałam strzałeczką. A tutaj L strzałką. No, no to chyba wszystko, co sobie zaznaczyłam. Omijaki. No to mam trzy słowa, czyli mam dychę. Na trzydzieści dycha wróciła. Mogło być lepiej, <laughs> ale dobre i to. Trzy słowa. Obawa, keks. No dobra. Co mam, to mam. Dziękuję Wam wszystkim ślicznie za to, że wytrwaliście, tym, którzy wytrwali do samego końca. Łapeczki w górę mile widziane, subskrypcje oczywiście też. Im szybciej dobijemy, tym szybciej będę mogła wysłać paczki do dwóch zwycięzców. Czekam na ten dzień. <laughs> Dobra, kochani, buziaki, trzymajcie się. Spokojnej nocki, bo już jest dosyć późno. Pa, pa, pa.